Dopełniacz saksoński.
A komu to potrzebne?
A tobie, jeżeli chcesz sprawnie i szybko powiedzieć, że coś należy do kogoś. Dziś pokażę Ci, moim zdaniem, najprostszą z możliwości na to, żeby powiedzieć, że coś jest czyjeś, że coś należy do kogoś. Czyli wspomniany przed chwilą dopełniacz saksoński, ale nie musisz zapamiętać tej nazwy, nie musisz budzić się w nocy i possessive case, czy possessive s, bo to tak naprawdę nie jest najważniejsze. Najważniejsze, żeby umieć się tym posługiwać, a ja już pokażę Ci jak. Dodatkowo dam Ci taki lifehack, coś, co pozwoli Ci to zapamiętać. Jeżeli nigdy wcześniej nie zdarzyło Ci się spotkać z tą konstrukcją, to dzięki temu zapamiętasz to już za pierwszym razem. Możliwości na to, żeby powiedzieć, że coś należy do kogoś, że coś jest czyjeś, jest przynajmniej dwie w angielskim. Jedną z tych najpopularniejszych, których uczymy się na początku, jest wykorzystanie takiego słowa of. I wtedy mówimy to w taki sposób. Jakaś rzecz, najczęściej jakaś rzecz, następnie słowo of i następnie właściciel tej rzeczy. Dla przykładu, to jest dom mojego ojca. This is the house of my father. Czy Amerykanin powie father, ale ty możesz powiedzieć this is the house of my father i każdy cię zrozumie. Czyli the house of my father. Ale zobacz, jakie to jest długie. Można to od tak skrócić i dodatkowo brzmieć lepiej, naturalniej, bo można powiedzieć my father's house. I teraz uwaga, ciekawa technika, która mam nadzieję pozwoli Ci to szybko zapamiętać. Ten apostrof, czyli jak go nazywam przecinek do góry nogami. On ma trochę więcej funkcji, ale dziś skupiamy się na tej konkretnej. Bo uwaga, uwaga, on pokazuje właściciela. Możesz wyobrazić sobie, że to jest taka strzałka, która pokazuje na właściciela, co jest właścicielem w tym konkretnym zdaniu. I w tym przypadku my father's house, czyli to jest właściciel tego domu, czyli dom mojego ojca, a tak naprawdę mojego ojca dom. My w języku polskim mamy łatwiej, bo mamy przypadki, a w języku angielskim muszą sobie jakoś z tym radzić. Choć jest to nazywane possessive case, czyli taki przypadek posiadający, ponieważ to possess oznacza właśnie posiadać. Chociaż moim zdaniem to taki trochę językowo niedorozwinięty przypadek, ale ważne, że działa. A zatem drugi przykład, grandma's cat, czyli kot babci. Mógłbym powiedzieć my grandma's cat, czyli kot mojej babci. Bo widzisz, ten apostrof pokazuje na właściciela tego kota. Zatem konstrukcja jest taka, ten rzeczownik, który jest posiadaczem, który jest właścicielem, do tego dodajemy apostrof i literka S. Oczywiście w tej konstrukcji czasem będą jakieś małe zmiany, jakieś małe wyjątki, które mogą nam coś czasem pomieszać. Kwestia przećwiczenia. Bo dla przykładu, gdyby ta babcia miała na imię Anna, a w języku angielskim Anna, bo jak wiemy zlepki dwóch tych samych liter czytamy jako jedną, to wtedy tak naprawdę to imię przejmuje właścicielstwo nad tym kotem, nad posiadaną rzeczą. So Grandma Anna's cat. Kot babci Anny. A zatem jeżeli mój tata miałby na imię Paul, to jakbym wtedy powiedział dom mojego taty Paula? My father Paul's house. Proste, prawda? Wystarczy zapamiętać, że imię przejmuje tę funkcję właściciela. Ale co jeśli mamy do czynienia z liczbą mnogą, bo tam już na końcu zazwyczaj jest s. Na przykład chciałbym powiedzieć dom moich rodziców. Jak zatem wtedy należałoby powiedzieć? Nasz uczestnik gra o $1 000 000. My parents' house, my parents' house, czy my parents' house?
Powiem Ci tak między nami, że której opcji nie użyjesz, to i tak Cię zrozumieją. Ale gdyby to był jakiś egzamin gramatyczny i zależałoby Ci na punktach, albo będziesz grać o $1 000 000 i będzie właśnie tego typu pytanie, to wtedy warto wiedzieć, że taka forma jest odpowiednia. Czyli co ona oznacza? Jeżeli mamy liczbę mnogą jakiegoś rzeczownika, na końcu którego jest s, bo to też nie jest oczywiste, ale nie będziemy teraz wchodzić za głęboko. Weźmy sobie takie podstawy podstaw. Czyli mamy parents, to tak naprawdę ten apostrof nam trafia za tym wyrazem. A brzmi to dokładnie tak samo, jakby go tam nie było. Więc jeżeli tego nie użyjesz i powiesz my parents' house, napiszesz tak, czy powiesz, o ile ktoś mógłby to w ogóle usłyszeć, że tego apostrofu tam nie ma, to i tak każdy cię zrozumie. I to nie oznacza, że nie warto uczyć się gramatyki, że w ogóle warto machnąć na to ręką, ale to oznacza, że gramatyka, jakkolwiek to brzmi, nie jest najważniejsza. Wiem, mówi to człowiek, który w swojej ofercie ma kurs gramatyczny Enlinado Grammar Pack. Czyli co, znaczy to, że nie kupuj Enlinado Grammar Pack, ponieważ gramatyki angielskiej nie warto się uczyć? Absolutnie nie. To znaczy, absolutnie tego nie znaczy. Ale na wszystko w życiu przychodzi czas i na gramatykę też przyjdzie czas. Ona nie jest najważniejsza. To tak jakby na przykład uczyć 10-letnie dziecko jazdy samochodem. Wiesz, musisz koniecznie nauczyć się jeździć samochodem, bo to jest niezbędne. No nie, najpierw opanowujemy rower, przychodzi odpowiedni wiek i uczymy się jazdy samochodem. Dokładnie tak samo powinno to wyglądać w anglojęzycznym życiu, anglojęzycznym dojrzewaniu. Dlatego jeżeli ty uważasz, że warto już pomału układać sobie tę gramatykę, że warto wiedzieć, dlaczego coś jest napisane, czy powiedziane w taki sposób i nawet jeżeli popełnisz jakiś błąd, nie nauczysz się tego od razu, nie będziesz tego od razu stosować, to będziesz wiedzieć, ok, Darek faktycznie wspominał coś, że jak jest ta liczba mnoga i s, to później ten przecinek do góry nogami jest na końcu tego wyrazu i ty już będziesz to wiedzieć. Tak więc jeżeli chcesz sobie poukładać gramatykę, ja tylko przypominam, Enlinado Grammar Pack, koniecznie sprawdź prezentację tego rozwiązania, bo to jest takie, powiedziałbym, 20% gramatyki, które pozwoli Ci w 80% sytuacji brzmieć dobrze, nawet jeżeli popełnisz jakiś błąd, ok, wiem, dlaczego go zrobiłem czy zrobiłam. Ale teraz wracając do naszego tematu, czy to wszystkie możliwości z tym dopełniaczem saksońskim? Oczywiście, że nie. Tutaj w każdym kącie czekają jakieś wyjątki, czekają jakieś niespodzianki i wszystkiego nie jesteśmy w stanie opanować w tak krótkim materiale, ale zróbmy najwięcej jak się da. Jestem przekonany, że z tym dopełniaczem saksońskim zdarzyło Ci się mieć do czynienia pośrednio, czy też bezpośrednio, gdy kiedyś tam miało się chęć na zjedzenie czegoś przy trasie. Czy zdrowego, czy niezdrowego, to już inna kwestia. Ale pewnie kojarzysz. Bo mówimy, że idziemy do McDonalda. I jak najbardziej ma to sens. Niekoniecznie do McDonald'sa. Idziemy do McDonalda, to jak najbardziej jest poprawne w języku polskim. Ponieważ to oznacza, że to jest jakaś własność tego McDonalda. To miejsce jest własnością McDonalda. McDonald's. At McDonald's. Choć Amerykanin by bardziej powiedział McDonald's. To jest bardziej takie Mick niż Mac. Ale to tylko w formie ciekawostki. Zatem jeżeli wiemy, że to jest to miejsce McDonalda, które należy do niego, tak naprawdę możemy też wykorzystać taką konstrukcję do powiedzenia, że jesteśmy u babci, albo u dziadka, albo gdziekolwiek w innym miejscu, które tam należy do kogoś. At grandma's. Tutaj można by jeszcze dodać place, czyli w miejscu tej babci, bo grandma jest właścicielką, bo ta strzałka na nią wskazuje, tego miejsca, w którym my na przykład jesteśmy. At grandma's place. Podobnie gdybyśmy na przykład byli u doktora, czy u dentysty. At the doctor's, czy at the dentist's. Powiedzielibyśmy it happened at the dentist's.
Co się tam mogło wydarzyć? Ale wiesz co, to, że ja tutaj pokazałem kilka przykładów, kilka konstrukcji, to jeszcze nic. Teraz chcę mieć pewność, że ty to rozumiesz, że ty to, mówiąc kolokwialnie, ogarniasz. Dlatego zróbmy sobie kilka przykładów, ok? Ja powiem zdanie po polsku, a ty spróbuj jak najszybciej to możliwe przetłumaczyć to na angielski. Możesz zatrzymać to nagranie, zastanowić się, jakby to brzmiało. Więc uwaga, to jest niesamowity samochód mojej mamy. This is my mom's amazing car. Bo apostrof pokazuje na właściciela, a konkretnie na właścicielkę tego niesamowitego amazing car. A takie zdanie, gdzie jest żona George'a? Where is George's wife? I znów George jest oznaczony, jest na niego strzałka, czyli on jest, okej, tylko gramatycznie właścicielem tej żony. Kurczę, ale mi się za to oberwie. To teraz dla równowagi, to jest mąż Patrycji. I weźmy, żeby to było takie bardziej anglojęzyczne imię, Patricia. This is Patricia's husband. I gramatycznie to Patricia jest właścicielką tego męża. A teraz coś bardziej złożonego. Zadam pytanie, a ty odpowiedz po angielsku, że to należy do Adama. Ta rzecz, o którą pytam, należy do Adama. Alright, so are you ready? Is it your bag? Czy to jest twoja torba? A ty odpowiadasz? No, it's Adam's. Widzisz, ta rzecz, o której my wiemy, że rozmawiamy, czyli o tej bag, ona należy do Adama. Strzałka pokazuje na Adama. Teraz czas na podsumowanie tego materiału. Tak jak już wcześniej wspomniałem, to nie są wszystkie możliwości, to nie są wszystkie wyjątki. To jest jedynie rzucony temat dla Ciebie, żeby dać Ci świadomość, że coś takiego istnieje i coś takiego jest bardzo przydatne i ludzie bardzo chętnie tego używają. Teraz Ty musisz to wziąć w swoje ręce, zrobić sobie kilka przykładów, sprawdzić różne sytuacje, poszperać, zobaczyć jakieś wyjątki, bo na pewno istnieją. Ja zasiałem ziarenko zaciekawienia, teraz Twoja kolej. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, to koniecznie daj mi znać w sekcji komentarzy. Śmiało wrzucaj też swoje przykłady, swoje propozycje, swoje pytanie, jeżeli takie masz. Bardzo chętnie na nie odpowiem. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia.